Kiedyś sam miałem problemy z oddawaniem moczu, ale rzuciłem wyzwanie prostacie i nie muszę robić przerw. Prostamol Uno to jedna kapsułka dziennie. Spowalnia rozrost prostaty i reguluje oddawanie moczu. Prostamol Uno. Męska rzecz, męski lek.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Mama lubi nam robić niespodzianki. To ona poprosiła tego bociana, żeby przyleciał. Zawsze ma dla nas coś fajnego. Dzisiaj ten nowy serek.
Hochland twarogowy, zaskakujący smakiem naturalnego domowego twarogu z nutą pysznego chrzanu, świeżego szczypiorku i innych dodatków.
Codziennie robi nam fajne kanapki. Ale dlaczego dzisiaj zrobiła taką tacie? Nie wiem.
Hochland to jest pyszne.
A ten napój?
A to kolegi.
Kawa moja.
Podpis?
Podpis. No czemu taki malutki? Muszę skreślić. Parafka. Rozrzutnie. A, a to co to?
No właśnie planujemy tu w salonie taką serię długich prób do spektaklu.
No ale jak klient przyjdzie, to co?
To ja powiem tak. Yy, stop! Yy, poczekaj, tu kliencie i po scenie na przykład, kiedy yy, Marcin przechodzi z klasy do klasy.
Na samych czwórkach praktycznie.
Przystępujemy do pełnej obsługi klienta. Takie swoiste.
Amplua.
Déjà vu? Foyer?
Yy,
Żytomierz.
To jest chyba to miejsce.
Mumio też przeszło do Play. Nic dziwnego, bo to najczęściej wybierana sieć komórkowa w Polsce.
Play. Możemy tu zostać, tak?
Tak, to się jeszcze okaże.
Poprosiliśmy kobiety, by testowały D A F przez siedem dni, ale zabraliśmy im lustra. Codziennie czuły, że coś się zmienia, a po siedmiu dniach zobaczyły efekt. Dzięki jednej czwartej kremu nawilżającego kostka D A F odżywia i pozostawia skórę miękką, gładką i promienną.
W Netto codziennie mamy najniższe ceny. Dwa proszki do prania Persil na pięćdziesiąt prań, pięćdziesiąt złotych. A tylko w poniedziałek kawa rozpuszczalna Alba Rosa dwieście gramów, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Po prostu. Netto. Więcej za mniej.
Kiedy wyruszam w drogę, nie wiem, co spotka mnie za następnym zakrętem. Ale czuję się bezpiecznie, bo wiem, że mam kogoś, kto wspiera mnie w każdej sytuacji. Na kogo zawsze mogę liczyć. Wybrałem Generali. Dlaczego? Bo w razie szkody opiekun ubezpieczenia oddzwoni w ciągu dwudziestu czterech godzin. Nie tylko do mnie, do wszystkich. No i jestem ubezpieczony od wszystkich zdarzeń. Nic mnie nie zaskoczy. Wybierz ubezpieczenie w Generali. Na wszelki wypadek. Polecam, Adam Małysz.
Czy Eskimos, który ma cztery psy, jest bogaty czy biedny? Nie wiesz, bo nie masz porównania. Tak samo nie wiesz, czy twoja składka za ubezpieczenie jest wysoka czy niska, zanim nie porównasz jej z Link cztery. Co ci szkodzi? Zadzwoń dwa dwa siedem cztery i porównaj.
Katar sprawia, że tracisz zmysły, a zatkany nos izoluje cię od świata? Sięgnij po Xylorin. Dzięki sprawdzonej substancji szybko zmniejsza obrzęk błony śluzowej nosa, skutecznie redukuje ilość zalegającej wydzieliny i błyskawicznie udrożnia nos.
Abyś mogła cieszyć się życiem i czerpać z niego wszystkimi zmysłami. Xylorin. Absolutne oczyszczenie nosa. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W Media Expert wygrywasz podwójnie. Teraz w Media Expert wielka wyprzedaż. Na przykład niezawodny odkurzacz Zelmer, turbo szczotka, najlepszy filtr HEPA, wyjątkowa moc w ratach zero procent za dwadzieścia dziewięć złotych miesięcznie. Media Expert. Włączamy niskie ceny w sklepach i na media expert kropka p l.
Często spotykam kobiety po czterdziestym roku życia, które pomimo stosowania różnych środków nie mogą schudnąć. Rozwiązaniem jest Linea czterdzieści plus. W tym wieku problemy z nadwagą są zwykle związane ze spowolnionym metabolizmem. Linea czterdzieści plus przyspiesza metabolizm, do tego wspomaga spalanie tłuszczów i utrzymanie prawidłowej masy ciała. Linea czterdzieści plus to jedyny produkt na odchudzanie dedykowany kobietom po czterdziestym roku życia. Linea czterdzieści plus. Możesz schudnąć w każdym wieku.
Weź szybką pożyczkę.
Postaw na Providenta. Masz nawet dwadzieścia osiem dni na sprawdzenie pożyczki. Jeśli się rozmyślisz i odstąpisz od umowy, zwrócisz tylko otrzymaną kwotę pożyczki bez żadnych kosztów.
Zadzwoń sześćset dwieście dwieście. Provident.
Ciasna czas na wiadomości motoryzacyjne.
Super osiągi w Otrębusach Otwocku i Jankach uzyskała sieć cztery G L T F Play. Ciasna.
Play.
Ból stawów cię ogranicza? Zobacz, jak zostać seniorem bez ograniczeń.
W ramach kampanii Rozruszaj stawy z Voltaren Max do dwunastu godzin nauczyłam się specjalnego zestawu dwunastu ćwiczeń na stawy przeznaczonego dla seniorów. Mogę je wykonywać, bo używam żelu Voltaren Max zawsze, gdy ból stawów jest nie do zniesienia i nie mogę się ruszać. Żel Voltaren Max nie podrażnia żołądka i działa aż do dwunastu godzin. Mogę więc funkcjonować przez cały dzień. Dzięki programowi Rozruszaj stawy i żelowi Voltaren Max czuję się seniorką bez ograniczeń.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.